Piszcie w komentarzach, co mam rapować. Pamiętajcie, że nowe dziesięć tysięcy wyświetleń pokazuje twarz. Teraz jest masno mamale. Wszystkie zwrotki. Ej. Moja kominiarka czerwona jest niczym krew, symbolizuje siłę, silny jestem jak lew. Pracuję dzień i noce, elastyczny jak arrow, kieruję projektami jak czarno perło z parą. Życie może piękne, lecz by je tu utrzymać, ja muszę ciągle myśleć, nie mogę odpoczywać. Kocham moich braci, odnalazłem się wśród nich. Nie każdy był tu sobą, gdy zaczęliśmy tu żyć. I teraz sny te spełniają w końcu się. Do końca życia z gangiem, na dobre i na złe. O mama li, o mama li, o mama li, yeah, mama li. Jak mama leśnie serce, mówię mama li. Ciągle chcemy więcej, mówię mama le. Masno podbija serce, mówię mama le. Mama le. Kiedy pragnę to już mieć spokojny łeb, czuć się stabilnym i już nigdy nie chwiać się. Z bagażem doświadczeń jakoś łatwiej teraz biec. Piszę własną bajkę, rozpocząłem nową część. Stoi gang, masno to coś więcej. Życie to nie fart, musisz mieć otwarte serce. Za mną stoi gang, masno moja przestrzeń. Za mną wszelki walk, dzisiaj mogę dużo więcej. W mojej przyszłości smutek zagłębia mnie. Straciłem ją i wszystko posypało się. Jak o tym teraz myślę, to aż przychodzi dreszcz. Teraz nowy dres i nowy mecz. Na Insta dużo więcej serc, a chcę więcej. Kiedyś bieda, teraz flex, śpiewam sobie mama lej. Jestem na osiedlu, to typy to flex. Tysiąc myśli, tysiąc zdjęć, kamer boski flex. Ej, kiedyś byłem sam i to często padał deszcz. Myślałem, niewiele mam, przecież tak dużo chcę. Miałem sobie strach, świat przytłaczał często mnie. Próbowałem wstać, bo tak mocno chciałem biec. Dzisiaj robię kroki o długości bloków. Życie to jest tak, życie chce na maksa poczuć. Dziękuję za gang, że jesteście wszyscy wokół. Ty zapamiętaj, brat, że w ekipie znajdzie spokój. Mama le, jak mama leśnie serce, mówię mama le. Ciągle chce mi więcej, mówię mama le. Masno podbija serce, mówię mama le. Mama le, yeah, mama le. Jak mama leśnie serce, mówię mama le. Stawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole. Piszcie w komentarzach, co mam, jaki tekst mam zarapować.